Witam bliźnięta, dziubaski, tygodnióweczka dla Was. Od dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego do czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Bliźnięta oczywiście znak w słońcu, księżycu oraz ascendent. Sprawy urzędowe, zawodowe bądź prywatne, skoro tak już wypadło nam na wprost, będą się prostować. Będą dochodzić was, do, do Was informacje, jeżeli macie jakieś utrudnienia w sprawach urzędowych, zawodowych bądź prywatnych, że te sprawy będą się prostować. Zaraz zobaczymy, co dalej. Czyli prostowanie się spraw urzędowych, zawodowych bądź prywatnych. Odzyskanie stabilizacji. Czyli będą pojawiać się szanse na to, żeby wyjść, jeżeli macie, jeżeli macie, tak, problemy urzędowe, żeby wyjść z problemów urzędowych. Karta tutaj wskazuje szczególnie tych problemów rodzinnych, czyli podział majątku, e, trudny rozwód, czy też spadek. Natomiast jeżeli nie macie tego typu spraw urzędowych, to u Was będzie stabilizacja w sprawach urzędowych, zawodowych i prywatnych. Ale przede wszystkim Wy odzyskacie stabilizację. Kłamstwa i oszustwa wychodzą na jaw. Ale to, że one wyjdą na jaw, to one mają wyjść na jaw, dziubaski, bo od razu wy będziecie szli ku szansom na zmianę w tych relacjach, tak? Czyli ostateczne porządki, że tak powiem kolokwialnie, w relacjach. I nie tylko chodzi o relacje związkowe, dziubaski, ale i rodzinne, koleżeńskie, przyjacielskie, znajomości, relacje w pracy. Czyli wy będziecie stabilni, wy będziecie zupełnie inaczej patrzeć na te relacje. Refleksja nad tymi relacjami doprowadzi do tego, że wy od razu zobaczycie, kogo trzeba odciąć, kogo trzeba ograniczyć, komu trzeba postawić granice, tak? To będzie bardzo dobry tydzień na te porządki. W ogóle ten tydzień nadchodzący jest bardzo takim tygodniem na porządki w relacjach. Słuchajcie, kochani, przede wszystkim wy będziecie mieli też przy sobie osoby, które będą was wspierać, uczciwe i lojalne, a z drugiej strony będą osoby, które, ja to powiem hasłem, są fałszywymi przyjaciółmi. Czyli te osoby, które przynoszą wam, przyniosą wam plotki, Po to, żebyście z tą osobą, która jest wobec was lojalna, zerwali więzi. I wy macie spojrzeć w głąb siebie, stabilnie stać przy tych osobach, które są wobec was lojalne. Bo ktoś będzie wam próbował namieszać w związkach i w relacjach. Oj. <clears throat> Nie dajcie się wyprowadzić z równowagi, na spokojnie. Zupełnie inaczej się zachowajcie do tych osób niż dotychczas. Czyli próby wyprowadzenia was z równowagi bądź siania plotek, żebyście szli za tą plotką emocjonalnie, spełzną na niczym, bo wy będziecie stabilnie patrzeć na te relacje, tak? Czyli wy będziecie już widzieć. Wy już teraz widzicie, ale jeszcze dawaliście szansę. Natomiast tutaj karty mówią, nie dawaj już szans tym osobom lub tej osobie. Uważajcie, kochani, jedynie na to jeszcze, że ta osoba, która źle wam życzy, ona wygląda jak, czy on wygląda jak taki prawdziwy przyjaciel, czy prawdziwa przyjaciółka. Wy powinniście się bardziej przyjrzeć tej relacji, bo ta osoba będzie próbowała was osłabić w nadchodzącym tygodniu. Jeszcze raz powtórzę, jeżeli macie dobre relacje, uważajcie na tą jedną psia psi lub tego jednego przyjaciela. Jest to osoba fałszywa i wy intuicyjnie już wiecie o tym. Wy o tym już wiecie, a w przyszłym tygodniu będzie ta osoba próbować jeszcze bardziej namieszać wam w relacjach, które są dla was dobre. Szanse na to, że wyjdziecie z tego cało, że tak powiem, są ogromne, bo będą za wami stały osoby, które faktycznie są uczciwe. Ale to jest ostrzeżenie tylko takie, że wy macie spojrzeć na swoje relacje. Sprawy będą się wyciszać, wychodzenie z dołka, odzyskiwanie stabilizacji. Oj, czekajcie, dzióbki słońca. No, ten tydzień nadchodzący jest przemianą. Pracowanie ponad siły lub zbyt długo. Potrzeba równowagi w życiu. Pozwól sobie pomóc. Problemy zdrowotne spowodowane przez stres. I to jest taki przekaz, że wy macie tu te osoby wspierające. Też poprosić o pomoc. Równowaga, odzyskanie stabilizacji, twardo stąpać po ziemi, nie dać sobą manipulować, nie dać wpływać na swoje decyzje, bo decyzje, które podejmiecie o zmianach we wszelkiego rodzaju relacjach w nadchodzącym tygodniu, będą owocowały dalej. A więc te osoby, które tak naprawdę nie życzą Wam dobrze, będą próbowały we wszelaki sposób podszeptem, wgrywaniem jakiegoś programu odsunąć Was od szczęścia. A tymczasem to szczęście, dziobaski, do Was idzie. I ja Wam tego szczęścia, kochani, życzę. Dziękuję.